Dzień dobry, tak, dzień dobry. To już taki duży chłopczyk. No to jak? I rzeczywiście byłoby wygodniej wam teraz inaczej korzystać z ustawy?
Oczywiście, że tak.
Jednak, nie? No to dobrze. Ty też tak uważasz?
Tak,
No to masz.
Trzymanie to zawsze
To masz prezent, ten to dla ciebie taki.
Ojej.
A to jak dorośnie,
Ojej, dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
<laughs> No.
Ale jedna deska to mało, nie?
A to jest początek.
Dziękujemy bardzo.
Jedno to mało, bo ja, ja pamiętam,
Początek.
Od czegoś trzeba zacząć.
kiedy ja pamiętam, kiedy my mieliśmy dwanaścioro dzieci i nasze dzieci jeździły na gapę tramwajem, a ja mandaty płaciłam, a dzisiaj nie muszą rodziny, <laughs> czyli dzięki panu prezydentowi rodziny nie płacą
No.
Faktycznie.
mandatów.
No świetnie.
Ty wiesz, rzeczywiście to jest tak, że to był problem. Ja też tak kiedyś że z moimi też jeździli trochę.
No właśnie.
To co, zapraszamy.
Chyba każdy, każdy musi, proszę bardzo.
Bardzo miło.
Tak.
Każdy musi.
Zaprosimy, panie prezydencie.
Krok do tyłu, krok do tyłu, dobra?
Bardzo proszę,
Tak.
Krok do tyłu, dobra?
Heniek, proszę.
Dziękujemy.
Żeby tu przeszli.
No chodź trochę, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Później, teraz później.
Moment, tylko siadamy.
Mogę go wziąć? Czy będzie płakał?
Jak pozwoli, Henia, jak, jak pozwoli.
On lubi babcię.
On lubi, lubi, lubi pani.
Lubi, tak?
Tak?
Tak.
Tak.
Fajny jesteś.
Babcię lubi bardzo.
Poczekajcie, zaraz ci pokażę, tylko mi się torebka, może pani do torebki zabrać?
Bo wiem, że pan jest leśnikiem, tak?
Tak, leśnikiem.
W lasach pan pracuje. Leśnikiem.
O, pokażę cię tutaj.
Tak.
A gdzie pan pracuje?
No, Nadleśnictwie
Jaki fajny
A
Starogard.
jesteś, zobacz.
nadleśnictwie.
O.
Przedtem w lesie.
A małżonka jest nauczycielką, tak?
O. O.
Nauczycielem.
A pani księgową.
Emerytką.
Emerytką, ale księgową.
Księgową emerytką, tak.
No, no to ktoś tu pilnuje porządku finansowego,
Super fajny.
No ktoś musi,
w rodzinie.
Fajny, zobacz, co ja tu mam, pokażę ci.
Aha, aha.
Ktoś musi.
Mogę? Mogę lizaka mu dać, czy nie bardzo?
Ale to warunki macie, żeby było więcej dzieci.
Tak?
To...
No mamy, mamy.
Zobacz, bo ja zawsze jeżdżę.
Tylko pierwsze, pierwsze była nauka, wie pan,
Będzie dopiero.
To
nie?
No.
dziękujemy.
<laughs> Wszystko po kolei,
Całe
Możemy już?
nie?
życie.
O to ja mu dam też, bo dostanie,
Kolorowo.
O,
No.
Ostatnie pstryki i lecimy.
dostanie, o. A to masz jeszcze ode mnie, taki
Dziękuję.
O.
Już. Proszę.
O, super.
Nasza rodzinka jest malutka, bo jeszcze...
Malutko.
Dobrego, pan gratulujemy.
W progu się witali, w progu się żegnają.
Dziękujemy.
Tak.
Tak, tego?
Tak.
Pani ma pojazd tutaj, dobry.
Nikt mi nie powiedział, synek.
No dobrze, ale ma podpisane, no to się,
I na, nawet na większe powinno być co, co najmniej trzy tony, a
to będzie. W drugą, w drugą stronę się nie zmienia, na pewno.
osiemdziesiąt.
Tylko więcej. Nie, to więcej.
Na pewno więcej.
Na to nigdy nie ma.
A dlaczego nie można uzyskać?
Pewnie pani by chciała, żeby było jeszcze więcej, ale to...
Nie, ja nie chcę, ale dla, dlaczego nie można uzyskać skierowań, skierowań do lekarzy?
Panie prezydencie, można zdjęcie? Można. Ja już... Proszę, chodźcie robić zdjęcie. Proszę. Proszę. Chodź. Moment. Proszę. Oj, w nerwach nic nie wyjdzie.
No dobra. Kochani, wszystko pozdrawiam już po świętach, nie ma co się. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzięki. Dzięki serdecznie. Dziękuję panu bardzo.
Napisaliśmy pismo do, do właśnie do, do rzecznika regionalnego z prośbą o wizytę pana prezydenta u nas w domu. No i pan prezydent wyraził zgodę. Eee, mieliśmy okazję,
Kiedy, kiedy wysłaliście zgłoszenie?
no już spory czas temu.
Mhm.
Nie, nie, dokładnie nie powiem, no ale około półtora miesiąca temu.
I jak wyglądały przygotowania?
No przygotowania były, wiecie państwo, no, <laughs> no bieżące, tak, po prostu.
Ale a, y, służby sprawdzały wasz dom.
Tak, oczywiście, no to wszystko, wszystko zostało zgodnie z tymi procedurami, które tam obowiązują, zostało spełnione, tak, czyli wszystkie przygotowania z naszej strony, no, zabezpieczenie domu, media, nie media, e, zabezpieczenia pirotechniczne, no wszystko tam, kupa ludzi przyjechała tutaj, ekipy były u nas w domu i, i, i sprawdzały.
Wszystko dzisiaj?
E, nie, kilku dnia to zostało, tak.
A jak samo spotkanie pan powie? Co się działo? Czym się rozmawiało?
Bardzo sympatyczne spotkanie, bardzo miłe. E, rozmawialiśmy z panem prezydentem o sytuacji młodych Polaków, o tym, jak nam się żyje, jak działa ustawa, o urlopie macierzyńskim. To była podstawa naszej rozmowy.
Mhm.
Mhm. Kawa, herbata?
Kawa <laughs> i ciasta świąteczne. <laughs>
Coś fajnie było? Jakieś takie, takie, takie wrażenie, że człowiek, którego się widzi na co dzień w telewizji, w domu.
Bardzo fajnie było. No bardzo pozytywne wrażenie, to już wcześniej mówiłem, właśnie bardzo pozytywne i no na pewno nie, jakby powiedzieć to wyjątkowe. Bo pana prezydenta się nie, pewnie raz w życiu gości w, w swoim domu, no i nie wiem, co mam powiedzieć, to jestem cały...
Czy pan prezydent coś obiecał odnośnie polityki prorodzinnej?
Tak, tak, pan prezydent obiecał.
O czym zapewnił?
Zwie- jeszcze zwiększenie polityki prorodzinnej związanej z przedszkolami i żłobkami dla małych dzieci.
Zwiększenie to znaczy więcej przedszkoli.
Więcej przedszkoli, więcej żłobków, wyrównanie statusu jakby społecznego dla wszystkich rodzin, tak, żeby każdy miał ten dostęp e, równy do tego przedszkola.
Byliście w ogóle zdziwieni, że, że na was padło, że się to pod was
Tak, no byliśmy bardzo zdziwieni.
A skąd w ogóle pomysł na wysłanie takiego zaproszenia? Dlaczego wam zależało na tym, żeby prezydent was odwiedził?
<laughs> Trudno mi powiedzieć. Po prostu.
To był pana pomysł czy żony?
No, wspólne, wspólne, rodzinne.
Okej.
No jak jeszcze się dzieje? A, to było zaprosimy prezydenta?
No nie, no tak to nie było. No.
Ma pan jakieś ambicje polityczne, czy z sympatii po prostu, czy...
Co powiedzieć? Nie, nie mam ambicji politycznej. Sympatii po prostu, no. Sympatii.
Się wydaje, na kogo będzie pan głosował dziesiątego maja.
<laughs> Nasz synek ma niedługo roczek, także o, fajny prezent dla syna.
Spotkanie z młodą rodziną, od którego zaczynamy dzisiejszy dzień, zostało zorganizowane po to, by można było porozmawiać o korzystaniu z urlopów rodzicielskich. Warto wspomnieć, nie tak dawno pan prezydent skierował projekt ustawy, która pozwala w sposób elastyczny Rozliczać czas urlopów rodzicielskich, rozkładać je na kilka lat, co jest niesłychanym udogodnieniem dla młodych rodzin, aby lepiej łączyć pracę zawodową z obowiązkami rodzicielskimi. To jest taka rodzina, która korzysta z urlopów rodzicielskich.
Panie pośle, trochę więcej na temat tej rodziny. Ile mają dzieci, w jakim wieku?
Szanowni Państwo, proszę, będzie okazja bezpośrednio się spotkać z samymi zainteresowanymi. My, nie, my staramy się w tego typu przypadkach nie przesadzać z takim udostępnianiem, bo to jest jednak dopuszczanie do, do prywatności, więc myślę, że będzie, że będzie okazja bezpośrednio, będzie okazja bezpośrednio samych zainteresowanych o to, o to zapytać.
Ale nie pytamy o imię, nazwisko, datę urodzenia, tylko tro, troszkę informacji o samej rodzinie. A ile mają dzieci?
Jeżeli nie macie Państwo więcej do serdecznie dziękuję.
A ile jeszcze takich spotkań się odbędzie, podobnych jak to w Starogardzie, w tej kampanii?
No, kampania wkracza w ten decydujący miesiąc i zgodnie z naszym planem liczba spotkań w miarę zbliżania się terminu wyborów będzie stale rosła, więc we wszystkich, we wszystkich, no pan prezydent będzie, chcę powiedzieć, jeszcze prawie w każdym województwie w kraju.
To będzie kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt?
Staramy się takie wizyty urozmaicać, aby one nie były zbudowane wyłącznie z wieców politycznych, ale by miały rozmaitego rodzaju formy, więc z całą pewnością i rodzinnych, i prywatnych, takich spotkań na prywatnym gruncie, w zależności od tego, w jakim regionie jesteśmy, co jest tematem dnia, co jest tematem programowym naszym, takich spotkań z całą pewnością nie zabraknie. Państwo, my moglibyśmy takie spotkania pana prezydenta prywatne urządzać, proszę mi wierzyć, wyłącznie sięgając do, że tak powiem, górnej części zaproszeń, które leżą w kancelarii prezydenta. Jest tylu ludzi chętnych spotkać się z panem prezydentem, że my naprawdę nie musimy, nie musimy.
Ta rodzina też była jedną z tych, która wysłała to zaproszenie?
Też była, to była jedna z rodzin, która zapraszała pana prezydenta i my korzystamy z takich, z takich okazji, aby, aby pan prezydent mógł się, mógł się bezpośrednio z Polakami spotykać w takiej bardziej prywatnej, na takiej bardziej prywatnej stopie.